Siema. W poprzednim filmie spojrzeliśmy sobie na Hirudegarna, w tym spojrzymy sobie na Super Saiyan trzy Goku i co on potrafi. Ich kity są bardzo podobne, natomiast teamy, oj, zdecydowanie, zdecydowanie są na korzyść Goku. Zatem przejdziemy do pierwszego stage'a i zaraz się zobaczymy. I no zacznijmy od tego, że w przeciwieństwie do takiego Hirudegarna, Goku ma zdecydowanie lepiej teamu, więcej teamów i takie teamy, które faktycznie liduje. Więc mamy taką sytuację, gdzie Movie Bosses po prostu i Resurrected Warriors jest gorsze od Movie Heroes i Last Resort. No to jest spodziewalne, ale no niestety w porównaniu do takiego no ciężko po prostu to porównać. Po prostu ten team, czyli tam Movie Heroes, Final Trump Card dostaje zbyt dużo buffów w ciągu roku i to się wciąż, wciąż kumuluje. I mamy taką sytuację właśnie, że a, po prostu ten Goku wychodzi lepiej, jeżeli chodzi o teamy. Mimo że samemu ofensywnie jest lepszy od Janemby, <laughs> nie od Janemby, kurde, od Hirudegarna. Defensywnie tak odrobinę gorzej. W niektórych momentach, jak musimy go wsadzić w ten pierwszy slot, a jeżeli mamy właśnie takiego slotu pierwszego akurat na początek właśnie walki. Okej. Super atak wygląda lepiej w razy dwa. No i właśnie, no i ten dodatek w postaci tego S S J Trio. Oni tutaj dodają bardzo dużo, jeżeli tam dokonają sporo ataków właśnie z krytami. Albo z tym swoim Type Advantage against all types. I bardzo szybko są w stanie pokonywać takie stage, tylko no właśnie, Zamasu staje się silniejszy zdecydowanie za szybko dla tych niektórych postaci. I mamy taką sytuację później, że no, jak możecie zobaczyć. Eee, dla przykładu, teraz sobie użyjmy tego standby'a. Wrócimy sobie, powiedzmy, tego Goku w pierwszy slot. I nieważne co się stanie, i tak wygramy ten stage.
Bo tak, zużywałem właśnie Revive'a. To prawda, troszeczkę głupio, że akurat tak wcześnie. Mamy tego właśnie Goku tutaj. Ale tak naprawdę zaczynamy mieć już jakiś zarys tych teamów, co chcieliśmy. Czyli właśnie Gotku, S S J trzy Goku, e, tam S S J trzy Goku z Base Goku, albo będzie jeszcze z tym e, Revival Goku, z którym go tam chcę wrzucić później. Nawet ten S S J trzy Goku nie zaatakował podczas tej tury. I teraz możemy chyba zrobić coś takiego. Wrzucimy sobie go w pierwszy slot, ponieważ mamy siedemdziesiąt procent szans na nulifikację. I chętnie, no właśnie, z początku będzie miał bardzo mało defa. E, najchętniej bym zrobił coś takiego, bo on dostaje tutaj defa za każdy ta, ta. I to weźmiemy, zrobimy to w taki sposób i tyle. Właśnie. Przed superatakiem jest tragicznie. Jako pierwszy slot, no nie wygląda to dobrze. A dlatego właśnie drugi, trzeci slot powinniśmy go wkładać, żeby mieć te czternaście milionów aż na tym sto procent link level dziesięć. I tak, z ich perspektywy będzie to lepsze. E, lepiej wyglądało, ponieważ oni już będą nastakowani i będą... Chociaż nie, czekaj. Oni tylko mają za... za ten. Za osiemnaście ki. Za dwanaście ki chuja dostają niestety. Natomiast ten Goku powinien mieć zdecydowanie więcej ataku defa. No i tego garda. I nam powinien jakoś to przeżyć, jeżeli będzie atak w ostatnim tym slocie. No właśnie, na gardzie sobie przeżyje to. I powinien nas wyhealować. Tak, wyhealował nas. I mamy active tego oraz active, znaczy standby tego Goku. E, zostawimy sobie standby active tego. Active Go-, Gotku. Odpalimy sobie za to standby S S J trzy Goku.
No i właśnie, i mamy atak w pierwszym slocie. E, teraz tak. Goku ten nie może atakować. E, jeżeli go wsadzimy w ten slot, to on skontruje i następna jego tura powinna unikać wszystkich ataków. No i ma teraz na tą jedną turę buff sto pięćdziesiąt dziewięć ataku e, za darmo po prostu. Ten scouter jest tutaj bardzo przydatny. No i właśnie, mamy oczywiście ten gwarantowany atak. No i Ryukena. To jest pojebane, że nie mamy właśnie tej... Aha, czyli to tak unika, okej. Rozumiem. Czyli się żadna tura nie resetuje ni nic. I co, i tyle? Tak wygląda ta kontra? Tak ciekawie to wyglądało, ale... Czy jest coś poza tym? Czy mamy jeszcze jeden ten standby, czy co? W takim razie. Ciekawe, czy się przekonam, czy nie, po prostu, bo oni ich pokonają. Dobra, jeszcze mamy jedną turę. Ale czyli tak, standby się chyba skończył, z tego co widzę. Możemy użyć tego drugiego standby'a.
貴様だけは絶対に許せぬ。勝負は奴が攻撃してくる一瞬のみ。
No i akurat tutaj nie mamy żadnego ataku. Dlatego więc możemy użyć tego Active Skilla i skończyć. Bo tak, ten Goku, no akurat to jest po japońsku, ale e, żadnych tam dodatkowych bonusów nam nie da poprzez e, takiego standby'a właśnie, tylko de-, do defa mamy. Więc możemy sobie użyć tego Active Skilla naszego e, S S J Trio i wykończyć go.
元気を分けてくれ。
Ogólnie taka mechanika e, wygląda spoko. To znaczy, e, mamy właśnie tego S S J trzy Goku, używamy jego standby'a, widzimy, gdzie jest ten jego, mm, ten jego atak i tak naprawdę mamy, można powiedzieć, unika za darmo. Tylko że akurat to był pierwszy slot. Ciekawe, co by było, jakby był w drugim, trzecim. No i dobra, e, jesteśmy na drugim stage'u i z Omegą jest taka sytuacja, że e, może być odrobinę gorzej jak przy Hildegardzie, ponieważ tam mieliśmy z reguły postacie, które, um, jakby to powiedzieć, które dają sobie radę e, właśnie na tych to trudniejszych walkach. E, tutaj mogą być takie sytuacje, że po prostu będą przysłowiowe papiery e, w niektórych momentach. Na przykład jeżeli tutaj wywali super atak, no to mamy problem u Goku takiego base. E, ale później jest ok. Więc nie jestem pewien, czy będziemy używać itemka, czy nie. Tak samo jak na Hirudegarnie. Ale po prostu czuję, że w przeciwieństwie do Hirudegarna ten team może to zrobić no item, ale może być problem w ogóle. No kurwa mać. Ten zjebany smok kurwa potrafi wszystko spierdolić. A, wracając. Um, jestem pewien, że dałoby się tym teamem zrobić no item run, ale chyba w tym przypadku zrobię go z itemkami jak u Hirudegarna. Um, więc tak, rotacje będą takie, że weźmiemy sobie tutaj, zostawimy Goku S S J trzy Goku, a tam będzie chyba Goku i właśnie ten S S J trzy Goku? Nie jestem pewien, zobaczymy. W ogóle myślałem o tym, żeby zmienić ten team odrobinę, ale tak pomyślałem, posiedziałem i stwierdziłem, że w teorii jest to chyba najmocniejsza konfiguracja, jaka może być dla tego S S J trzy Goku.
Bo tak, na taki stage potrzebujemy kogoś, kto jest dobry slot jeden. No to mamy Gotku, mamy e, powiedzmy Piccolo, mamy e, właśnie Birdku, mamy G T Duo i oni tutaj sobie poradzą. E, natomiast do tego trzeciego slotu, czy, czy tam floaterów, mamy właśnie A G L Goku, e, S S J Trio, G T Duo. Do wyboru do koloru tak naprawdę. I okej, chyba zrobimy tak, że wsadzimy go w ten pierwszy slot i zobaczymy sobie, ile on zada e, tutaj. E, nie chciałem itemka używać, halo. No troszeczkę devstat tutaj. Znaczy tak. Um, overall to jest maksimum, jakie będziemy mogli wyciągać, jeżeli nie będziemy poniżej pięćdziesięciu dziewięciu procent lub mniej H P. E, w pierwszym slocie to osiem milionów, na pięćdziesięciu pięciu procentach będzie to zdecydowanie mniej. Dlatego chcemy go ten slot drugi, trzeci. E, no i teraz mam problem, ponieważ <laughs> kurczę, no ten drugi slot, ała, e, znaczy ten pierwszy slot. Eee, dobra, zrobimy tak, weźmiemy sobie tę int kulę tutaj. U, idealnie. I powinniśmy to przeżyć teraz, przynajmniej w tym scenariuszu. Dalej to nie jestem pewien. E, przy okazji, jak patrzyłem na... Patrzyłem na możliwości kombinacji, zastanawiałem się, czy z Heroesami tego się nie dałoby zrobić. W teorii się da poprzez Last Resort i tam niektóre postacie z Movie Heroes, ponieważ mamy w tym Dragon Ball Heroes to są Last Resort Zeno Vegito, S S cztery A G L e, i fizycznego, ale oni potrzebują odrobinę crossover postaci, a także postaci z e, tego, jak to się nazywa? Z crossover albo Giant Ape Power i w teorii da się tam wsadzić Gogetę, Int, Gogetę fizycznego L R. O, dobra, uniknęli. To był ważny unik. E, natomiast z crossovera nie jestem pewien, chyba tam jest Silas, ktoś tam jeszcze. Pewnie z Movie Heroes dałoby się tam wyrzucić parę postaci z Giant Ape Power. Ale no tak, e, da się to zrobić.
I jeżeli ktoś by próbował właśnie tego S S J trzy Goku runować z tym e, właśnie Movie Heroes Last Resort i właśnie z tymi postaciami z Heroesu, to powodzenia. Chociaż w teorii da się y, używać pojedynczego S S J trzy Goku y, na leader skill Blacka, ponieważ on ma Super Saiyan trzy sto siedemdziesiąt procent. Ale nie wiem czy... Nie, chyba tam e, tego trzydzieści procent nie miałby od Blacka, niestety. E, no to co, chyba... Chyba użyjemy sobie standby'a Goku. E, nie tak, użyjemy sobie tego standby'a tych dwóch i przełączymy się na standby Goku i zobaczymy, gdzie jest atak. Ponieważ mam plan taki, że
貴様だけは絶対に 許せぬ。
wsadzę go po prostu w slot, gdzie jest najwięcej tam ataków
勝負 は奴 が攻撃してくる一瞬のみ。
i gdzie jest oczywiście ten super atak. No i tutaj. I zobaczymy sobie finalny super atak, ten stat i ile to będzie wynosiło. Bo mnie ciekawi, czy to będzie zboostowane później przez właśnie ten tutaj support Vegety. Więc jedyna, że jedyny sposób się możemy przekonać.
俺がやらなきゃ誰がやる。
No, osiemnaście milionów i K O screena nie ma. Ale za to mamy kolejny standby, którego możemy użyć. Ale tym razem sobie go użyjemy bez animacji. I tutaj mamy akurat super atak. Yy, pytanie, czy przeżyjemy go. Jak się przeżyjemy, no to skończy po prostu e, ten run. A jak przeżyję, to wow. Ile mamy w ogóle defa? trzy miliony? E, tfu, trzy miliony. Kurwa, chciałbym, żeby jakaś postać miała trzy miliony. trzysta tysięcy, e, więc musimy polegać na unikach Goku. E, Goku dostanie tę kulę i będzie miał garda. No i ten Goku ma akurat swojego tego. E, o kurczę, no dużo dostajemy.
Unikaj, Goku. Jeżeli nie będzie tutaj uniku, to to mamy przejebane po prostu, jak możecie zauważyć. No i mamy ten super atak właśnie Omegi. No i tak wygląda właśnie kontra, jeżeli mamy właśnie taką sytuację. No i w tym momencie wszystkie ataki Goku, e, z tego co rozumiem, będą, będzie on unikać S S trzy Goku. I tak naprawdę ta rotacja jest już ok, ponieważ Goku nie dostanie nic, tak samo Birdku, a S S trzy Goku to w ogóle, bo będzie unikał. No więc w takiej konfiguracji e, jest to możliwe. Możliwe, że to jest przerost formy nad treścią, z tym jak dobrałem postacie, ale na taki scenariusz to chyba jest najbardziej idealny team. I mamy wciąż revive'a od tego Vegety, więc cóż, e, chyba możemy też skorzystać z tego revive'a i jakoś to pokombinować. Jak wygląda z D F-em sytuacja? pięćset ka to możemy ich wsadzić w slot pierwszy i zrobimy to w taki sposób. I to będzie chyba maksymalna rotacja. Jeżeli zginiemy, no to mamy oczywiście ten finish effect, finish skill. I w sumie mogę nawet go włączyć na wszelki wypadek, bo i tak już nie będziemy mieli innych tych aktywów i tak dalej. No i to będzie chyba taka maksymalna rotacja dla tego Goku. Cztery linki, sto dziewięćdziesiąt tysięcy defa, prawie milion ataku. Więc zobaczymy, jak to pójdzie. No. Innego efektu nie mogło być.
貴様の負けだ。まだまだ死ねねえな。俺をやっつけるまではな。宇宙のみんな、オラに元気を分けてくれ。サンキュー、宇宙。
Należy bez kryta. No dobra. Jednak mamy jakieś tam aktywy. Oto użyjemy sobie tego. I cóż tu mamy za sytuację? Niezbyt przyjemną, ponieważ nie mamy sześciu kul. Ale przeżyć przeżyjemy chyba, co? Nie no, weźmiemy, użyjemy jeszcze jednego itemka i tyle. Nie będę żydził. Um, oczywiście no item jest tutaj możliwe, ale w takim przypadku nie za bardzo. No i właśnie tu mamy atak. O, akurat unik Goku. No i ten atak stat będzie tutaj tak naprawdę stały. Eee, więc tak. trzynaście czternaście milionów tutaj będzie e, za każdy atak. No i tam poniżej pięćdziesiąt dziewięć procent H P będzie to jakoś siedemnaście osiemnaście milionów na tym link level dziesięć na sto procent. Więc chyba tak, chyba wszystko pokazałem, wszystko powiedziałem, co mogłem o tej postaci i jak się ona sprawuje. Na obecny content jest oczywiście bardzo dobra. I chyba tak, ja mogę zostawić już was z resztą tego filmu. Mam nadzieję, że wam się taki showcase spodobał. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym S S J trzy Goku. A ja się z wami będę żegnał. Trzymajcie się i cześć!